Fajnie! Hej, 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 kochani, witajcie ponownie z tej strony Monia, tak. I wiecie co ja dzisiaj dla was, słuchajcie, przygotowałam? O, przygotowałam dla was coś fajowego, a będą to strzelające diabełki. Spójrzcie, jakie jest fajniutkie, takie malutkie, czerwone opakowanie. I jeszcze mam jedną rzecz, kochani, a mianowicie jest to co? Knall Balls, tak, czyli co? Jak myślicie, jak myślicie, co to jest? A ja już wam powiem, bo na pewno nie wiecie, albo może e, wiecie, a może i nie wiecie, a może niektórzy z was wiedzą, a może i nie wiedzą, więc ja już wam mówię, słuchajcie, że to są kulki strzelające, tak, ale zanim, słuchajcie, to rozpakujemy i wam pokażę, o co w tym chodzi, chciałabym was, jak zawsze, kochani, gorąco pozdrowić! To słuchajcie, kochani, zanim otworzymy nasze dwa pudełeczka z naszymi diabełkami, przyszedł czas na co, jak zawsze, na pozdrowionka. Więc pierwszymi osobami w tym odcinku będą to Tosia L P S, Wiktoria Mruk, M R S Wigu, Kinga Świtała, Tina dziesięć dwanaście, Julia Soboczyńska, Martynka M S P, Gabrysia G G X plus jej pieski, Zofia L P S, Zafira, przepraszam, Wiktoria Kwint, Agnieszka Pindor, Zabawy Damiana, Natalia Andrunczyk. Mua, buziaczki, kochani, kolejnymi osobami w tym odcinku będą to Zabawy Damiana, Natalia, aha, to już było, Sweet Pink Nick, Asia Gra w gry, Emi, Majka Majka, Oliwia Kłos, Monika Wilczyńska, Nikola Laskowska, yy, Kurenka L P S plus jej piesek Maksio, Milenka Malewicz, Nikola Nikola oraz Natalka Rostrowska. Mua, buziaczki, kochani, kolejnymi osobami, które pozdrowię w tym odcinku, będą to Anastazja Witamborska, Kali YouTube, Nelciak X X X, Pipi, Maja Wolgetan, Dominika Sural, Linors, Tyberiusz Kłoda, Złota L P S, W K O zero zero sześć, Mały Wilczek, Asia Jędrzejewska, Róża Czarnacka, Karolinka Przedstawia, Amelia Nowicka, Julia Krzysztofik, Martynka Prusi, Prusinowska, Jakub Dobosz, Agata Tryniszewska, Puszowa, Puszkowa Puszek, przepraszam, oraz Love Girl. Mua, buziaczki, kochani. I ostatnimi osobami w tym odcinku będą to Maja Lipok, Jola Jedlińska, Magda Ceglarska, Julia Duchna, Bartek Bielal, Jessica Bombil, Vera Weronika Fajbańska, Eli Plower oraz Dominika Glut. Mua, buziaczki, kochani, trzymajcie się bardzo gorąco, piszcie mi także, słuchajcie, o własnych pozdrowieniach, a my teraz przechodzimy do czego? Do naszych tutaj diabełek. To słuchajcie, kochani, od którego pudełka mam zacząć? Może od tego wielkiego z tymi kulkami, co? No to te strzelające, słuchajcie, diabełki sobie odłożymy na razie na bok i popatrzcie, jak wygląda nasze fajowe pudełeczko. To uwaga, otwieramy nasze pudełko i sprawdzamy, co jest w środku, jakie kule.
Powąchamy, yy, ale śmierdzą siarką, wiecie? Naprawdę takie dziwne uczucie i w ogóle dziwny zapach. Wow, popatrzcie, jaka fajniutka jest ta kulka. Dobra, tutaj położę sobie ją na razie na bok, tylko żeby mi nie zleciała, bo będzie katastrofa. I teraz wyciągamy kolejną kuleczkę i wow, popatrzcie, jakie mamy dwie kuleczki. Jedna jest zielona, druga jest czerwona. Wy napiszcie mi, kochani, w komentarzu koniecznie, która kulka Wam się podoba. I zaczynamy naszą zabawę. To słuchajcie, kochani, trzymam już w moich rączkach dwie kule, tak, które wyciągnęłam przed chwilą z naszego opakowania. I wiecie, co one robią? One strzelają, ale powiem Wam jeszcze, że strasznie śmierdzą siarką. Mogę jeszcze raz je powąchać i fuj, niedobre! No to słuchajcie, uwaga, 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 uwaga. Jeżeli jesteście gotowi, trzymajcie za mnie kciuki, aby mi wyszło to. To uwaga, słuchajcie, już Wam mówię, o co chodzi. Wystarczy te dwie kuleczki, słuchajcie, trzymać w rączce i obojętnie, która, czy ta zielona, czy może czerwona, upadnie na tą drugą, czyli tą poniżej kulkę i musi ona strzelić tak głośno, żeby na przykład wszyscy się wystraszyli, tylko nie róbcie tego w domu, <laughs> naprawdę, bo naprawdę yy, zapach jest niestety, ale mm, koszmarny. No to słuchajcie, to uwaga, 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 to zaczynamy naszą zabawę. To uwaga, podrzucam naszą kulkę pierwszą, może ja się troszkę odsunę. O, tak, sobie usiądę wygodnie i uwaga, i strzelamy. Wow, ale fajnie, ale coś tak cichutko troszkę nam to strzeliło. To uwaga, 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 jeszcze raz, kochani, i... O, wow! To słuchajcie, kochani, jeszcze raz się dzisiaj razem pobawimy naszymi kuleczkami, a później przejdziemy do czego? Do tych lepszych naszych diabełek, czyli strzelające diabeł, diabełki, tak, przepraszam. To uwaga, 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 kochani, jeszcze raz strzelamy, bo spodobało mi się to, szczerze mówiąc, to uwaga. Teraz może sobie podrzucimy kulkę, e, czerwoną kulkę, tak, to uwaga, uwaga, uwaga. Podrzucamy naszą kulkę i będzie głośno, czy będzie cicho? To uwaga, sprawdzamy i... Wow, ale fajowe jest to, to jeszcze raz. O matko, a, ale, ale strzela, a jak śmierdzi. Fuj, aż mnie już normalnie trochę głowa mnie boli, no ale to jest fajne. No dobrze, kochani, słuchajcie, przed chwilą Wam pokazałam, co Wam pokazałam? Strzelające kule takiej wielkiej. Pierwsza była zielona, a druga była czerwona. Jeżeli Wam się podobały, to zostawcie, kochani, łapki w górę. A teraz przechodzimy do naszych czego? Strzelających diabełek. O, popatrzcie, jak to pudełeczko sobie tak z bliska wygląda. O matko, kamera mi się przewróciła, ale to nic nie szkodzi. Już postaram się ją yy, troszkę naprawić. Czekajcie chwilę, bo takie, wiecie co, rzeczy się niestety, ale zdarzają.
O, poprawiam już ją trochę, o, i trzyma się, to popatrzcie, jak wyglądają nasze strzelające diabełki, kochani. Tak, pudełko jest całe, słuchajcie, czerwone i wyciągamy nasze diabełki i o, patrzymy, jak one wyglądają i co my tutaj mamy? Wow, popatrzcie, jest taki fajny woreczek, a w środku są diabełki. O, ja cię, to uwaga, to trzeba je otworzyć tak leciutko. Otwieramy nasze diabełki, o, może takie troszkę rozerwę. O, o rany, ciężko, wiecie? Ciężko. O matko, wyciekły mi. Wow, ale fajowe. Spójrzcie, to są takie, takie maluśkie, takie, takie woreczki. To słuchajcie, kochani, przyszedł czas na co? Na nasze diabełki. Tak, ja już się nie mogę doczekać, aż się nimi, kochani, słuchajcie, pobawimy. Więc jak już wcześniej mówiłam, to są takie maluśkie, słuchajcie, woreczki. O, bo może Wam troszkę przybliżę, popatrzcie, jak one fajnie wyglądają. O, i wystarczy je mocno uderzyć albo na podłogę, albo na jakąś taką właśnie twardą powierzchnię, słuchajcie, żeby się to tak fajnie rozsypało i będzie wybuch. No to słuchajcie, no to co, to zaczynamy, kochani! To słuchajcie, kochani, jestem już na powietrzu, troszkę się ściemniło, bo jak wiecie, już zaraz będzie noc, ale to nieważne. Teraz popatrzcie, mam już otwarty mój woreczek i uwaga, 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 będziemy strzelać, tak, czyli kamera teraz idzie w dół, czyli uwaga, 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 uwaga. O matko, już mi wyleciały i już strzelają. O rany, to takie maluśkie, fajne, popatrzcie, to uwaga, uwaga, strzelamy i... Wow, ale frajda! To słuchajcie, ciąg dalszy naszej zabawy z naszymi czym? Diabełkami. Ale nie wiem, czy widzieliście, ale one fajowo się tak, słuchajcie, świecą. To słuchajcie, pierw rzucę pierwszego i popatrzcie na podłogę, jak to fajnie się świeci, jakby coś się paliło normalnie. O, wow, ale fajowo. Dobra, to teraz strzelimy sobie może e, cztery diabełki, co? Mam nadzieję, że się nie podpalę tutaj. To uwaga, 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 to cztery naraz rzucam, uwaga i... Fajnie! To słuchajcie, kochani, zakończyliśmy nasz odcinek z czym? Z naszymi diabełkami, tak i czym? Kuleczkami, kochani. Tak, jedna była czerwona, druga była zielona. Wy w komentarzu koniecznie napiszcie mi, który zestawik Wam się najbardziej podobał, bo mi osobiście najbardziej te, wiecie co, strzelające diabełki, one są takie fajniutkie i w ogóle takie, takie wiecie, takie fajne. No i co jeszcze? Piszcie mi, słuchajcie, o własnych pozdrowieniach. Tak, o własnych porobieniach mi napiszcie. I pamiętajcie, że każdy komentarz dostanie serduszko, tak, kochani? I widzimy się co w kolejnym odcinku. Pa, pa!